Bądź czujny. Sierpień może wydawać się spokojny, ale to złudzenie. Został specjalnie skonstruowany, aby wystawić na próbę tych, którzy zostali oznaczeni, którzy przeszli przez ogień i stali się silniejsi. Być może jesteś jednym z nich. Dla większości ludzi sierpień to zwykły miesiąc, ale ty nie jesteś większością. Ten sierpień nie rządzi się zwykłymi zasadami. Wygląda jak zawsze, te same daty, to samo słońce. Ale pod powierzchnią kryje się mechanizm przypominający lejek, który wciąga zbiorową energię i kieruje presję na tych, którzy noszą w sobie coś ważnego. To próba, nie od ludzi, od sił, które pojawiają się tylko wtedy, gdy przestrzeń jest wystarczająco hałaśliwa, aby mogły się przedostać. A sierpień jest hałaśliwy, impulsywny, rozpraszający, krzątający się, idealna przykrywka. Te siły chcą cię sprowokować, zmusić do reakcji, do rozmowy, ale w połowie miesiąca pojawi się coś, co wymaga nie tylko ciszy, ale także świadomości zagrożenia. W tym miesiącu twoje słowa mogą stać się albo tarczą, albo zaproszeniem do czegoś, na co nie jesteś jeszcze gotowy. I nie, milczenie nie oznacza zniknięcia. To wybór bycia nieprzeniknionym. Sierpień przyniesie miękkie światło, spokojne głosy, pseudoduchowość, a wszystko to pod pozorem przyjaźni. Ale celem jest wyciągnięcie informacji. Nie potrzebują zbliżenia, potrzebują dostępu do twojej energii, twojej mądrości, twojej prawdy, aby wykorzystać, a nie dzielić się. Ci, którzy dzielą się wszystkim, opowiadają o każdym swoim duchowym spostrzeżeniu w mediach społecznościowych, są już otwarci. A w sierpniu otwartość oznacza wrażliwość. Prawdziwa siła tkwi w zachowaniu świętości. Nie wszystko, co przyszło przez ból, musi być wyjawione. Nie każde zwycięstwo potrzebuje widzów. Co robić? Ogranicz krąg znajomych. Chroń swoje rytuały. Nie ujawniaj wszystkiego. Nie każdy, kto okazuje zainteresowanie, jest bezpieczny. Niektórzy maskują głód pod ciekawością. Przeszedłeś zbyt wiele, aby teraz zamienić to w treść. Wszystko, co przeżyłeś, to nie tylko doświadczenie. To były inicjacje, a teraz są one sprawdzane. Sierpień będzie prowokował do opowiadania o swoim bólu, o przetrwaniu, o osobistych wyczynach, ale każda taka historia jest jak latarnia morska, wzywająca tę samą próbę, aby powróciła do twojego życia pod inną postacią. Sierpień potrafi kopiować, nie tylko przypomina stare, on odtwarza je na nowo, z nowymi maskami. A jeśli zaczniesz mówić zbyt swobodnie, zabrzmi to jak daj jeszcze raz.
Ponieważ energia odbiera to jako zaproszenie. Niektóre rany muszą pozostać w ciszy, aby nie otworzyły się ponownie. Pamiętaj, nie przeszedłeś przez ogień, aby zamienić swoją siłę w nieistotną rozmowę. Nie wszystko, co zrozumiałeś, musi być upublicznione. Cisza to ochrona, a nie słabość. I tak, ludzie będą pamiętać, byli partnerzy, przyjaciele, krewni, sytuacje, od których uciekłeś. Ale jest pewien haczyk, nawet po prostu wymieniając imiona, energetycznie przywracasz połączenie. Nawet jeśli masz rację, nawet jeśli po prostu chcesz wypowiedzieć się, to już aktywizacja starych kanałów. Sierpień nie jest miesiącem objawień. To miesiąc pułapek. Nie mów o tym, co zostało wyłączone. Niech milczenie będzie twoją zbroją. Prawdziwa siła nie tkwi w tym, kogo przestałeś widzieć, ale w tym, o kim przestałeś nawet wspominać. Jeśli ktoś zaczyna rozmowę o przeszłości, zmień temat. Jeśli pojawia się myśl o kimś, odpuść ją. Nie wchodź w dialog nawet z samym sobą. Nie powinieneś oddawać głosu temu, co nie ma już miejsca w twoim życiu, zwłaszcza gdy przyszłość słucha cię bardzo uważnie. I jeszcze, jeśli ostatnio otrzymałeś znaki, sen, przesłanie, poczucie jasności, zachowaj to. Nie dziel się tym. Teraz nie czas mówić o proroctwach, które jeszcze się nie zakorzeniły. W sierpniu energia jest przebiegła. Wszystko, co nie jest chronione, może zostać zniekształcone. Myślisz, że mówisz prawdę, a w rzeczywistości podajesz ją na tacy tym, którzy chcą ją ukraść. Niech twoja mądrość kiełkuje w ciszy, nie potrzebujesz potwierdzenia. Nie cała wiedza jest do wykrzykiwania. Nie spiesz się z ogłoszeniami. Prawdziwa inspiracja przychodzi wraz z pozwoleniem na działanie, a nie z obowiązkiem składania sprawozdań. Sierpień to miesiąc sprawdzianów. Sprawdzi, na ile jesteś w stanie utrzymać w sobie siłę, nie rozpraszając jej w poszukiwaniu uznania. Czasami zwycięstwo tkwi w milczeniu, a nie w oklaskach. Tak będą rozmowy. Ktoś nagle zrozumie cię, ktoś zacznie się otwierać, ufać, pytać o twoją drogę. Ostrożnie. To może nie być nawiązanie kontaktu, a zbieranie informacji. Te pytania to zamaskowane sondy, zbyt osobiste, zbyt dokładne. Energia przepływająca przez ludzi będzie szukała, jak łatwo można wyciągnąć z ciebie to, co święte. Będziesz czuć presję, opowiadać, wyjaśniać, dzielić się, ale to egzamin. Kto naprawdę jest godny twojej mądrości, nigdy nie wyciągnie jej naciskiem. Sierpień. Miesiąc, w którym wrażliwość stanie się pułapką. Rada. Zachowaj swoją siłę w sobie.
Nie myl ciepłej rozmowy z bezpieczną. Nie wszyscy, którzy wyglądają na sojuszników, nimi są. Czasami życzliwi ludzie są po prostu przekaźnikami. Sierpień jest jak duchowy reflektor. Nawet jeśli nie mówisz, inni cię odczytują. Niektórzy przychodzą po światło, inni po to, co można z niego wycisnąć. Nie chodzi o paranoję, chodzi o świadomość. Bądź widoczny, ale nieczytelny. Bądź miły, ale niedostępny. Bądź obecny, ale niezrozumiały. Sierpień nie zawsze puka bezpośrednio. Może przyjść poprzez rozmowy innych, spojrzenia, przypadkowe spotkania, a czasem poprzez stare pragnienia. Możesz poczuć chęć wyjaśnienia, udowodnienia, opowiedzenia, podzielenia się zwycięstwem. Ale właśnie w tym momencie nie warto. To energia przynęty. Twoim zadaniem jest powstrzymać się. Milczenie nie jest stratą. To strategia. Niedawno złożyłeś sobie wewnętrzną obietnicę. Być może po bólu, stracie, rozstaniu to była prawdziwa decyzja. A jeśli wyrazisz ją na głos, możesz niechcący ożywić to, co powinno być martwe. Sierpień nie wybaczy słabości. Nie mów, żyj. Nie musisz wyjaśniać, dlaczego się wycofałeś, dlaczego odszedłeś, dlaczego przestałeś ufać. Nie wszystko podlega logice. Niektóre wybory podejmuje dusza. Twoja intuicja wie, co robi, nie potrzebuje widzów. Wrzesień nie jest kontynuacją, jest wynikiem. Wszystko, co powiedziałeś w sierpniu, wszystkie granice, które wyznaczyłeś lub zburzyłeś, wszystko to przyniesie owoce. Ktoś zbierze duchowe złoto, ktoś ciężkie konsekwencje wycieków. We wrześniu ważne będą nie słowa, ale częstotliwość. Nie publikacje, ale energia. Ci, którzy milczeli, budowali. Ci, którzy krzyczeli, tracili siłę. Sierpień, próba ciszy. Wrzesień, chwila prawdy. A kiedy zacznie się zmiana, na pierwszy plan wysunie się nowe pytanie. Czy potrafisz wyprowadzić swoje światło na świat i nie pozwolić, aby zostało zniekształcone? Chroniłeś światło ciszą. Teraz nadszedł czas, aby nauczyć się mówić, nie tracąc istoty rzeczy. Jeśli ten film wywołał w tobie rezonans, po prostu podziękuj sobie za uwagę. Nie jesteś sam. I w tej ciszy rozbrzmiewa teraz twoja najgłośniejsza siła. Przyjaciele, jeśli obejrzeliście ten film do tego momentu, to znaczy, że poczuliście to samo napięcie, które unosi się w powietrzu, ten sam ruch w polu, którego nie da się opisać słowami, ale który odczuwa każda komórka. Sierpień to nie tylko kalendarzowa granica między wakacjami a jesienią, to okres energetycznego przeciążenia, okres, w którym rzeczywistość wydaje się zwalniać, a w rzeczywistości przyspiesza w niewidzialny sposób.
Czujemy to, nagłe regresy, dziwne sny, wspomnienia, o które nie prosiliśmy i ludzie, których dawno zamknęliśmy w sobie, nagle pojawiają się w naszych myślach lub w życiu. Dlaczego? Ponieważ sierpień to nie miesiąc, to brama. Przychodzi do życia nie jako wydarzenie, ale jako egzamin. Bez ostrzeżenia, bez harmonogramu, bez prawa do powtórki. Nie prosi o wyjaśnienia, sprawdza, czy jesteś gotowy. Czy jesteś gotowy zachować to, co święte? Czy jesteś gotowy, aby nie wygadać się, nie zgubić siebie w dialogu, nie oddać istoty za aprobatę? Ten miesiąc jest szczególnie trudny dla tych, którzy już przeszli tę drogę, dla tych, którzy długo milczeli, leczyli się, dorastali w samotności. Ponieważ teraz nie jesteś już tylko człowiekiem. Jesteś nosicielem doświadczenia, światła, wiedzy, a to oznacza celu. Wielu poczuje, jakby ktoś lub coś ich obserwowało. Słowa stają się ważniejsze niż kiedykolwiek. Milczenie jest głośniejsze niż jakikolwiek manifest. Energia przenika cię, odczytuje nie tylko działania, ale także intencje, ponieważ sierpień nie dotyczy tego, co mówisz. Chodzi o to, dlaczego to mówisz. Zrozum, wszystko, co wypowiadasz w sierpniu, zaczyna żyć. To nie jest tylko dźwięk, to zasiew, a owoce tych słów nie pojawiają się we wrześniu, ale znacznie później. Być może staną się one twoim błogosławieństwem, a może nową pułapką. Wszystko zależy od tego, jak świadomie zbudujesz wewnętrzną ciszę. Od tego, na ile zdecydujesz się nie mówić, kiedy chcesz się wytłumaczyć, usprawiedliwić, podzielić się, udowodnić. Wiesz, cisza nie polega na tym, żeby być zamkniętym. Chodzi o to, żeby stać się nieczytelnym dla tych, którzy nie mają dostępu, ponieważ obecnie w polu jest bardzo wielu zbieraczy. Ludzi, istot, stanów, które przychodzą nie po to, aby zrozumieć, ale aby zabrać. Nie wyłamują drzwi, po prostu słuchają, wciągają twoje światło jak dym. Dlatego trzeba być szczególnie uważnym, gdy ktoś nagle staje się zbyt zainteresowany. Kiedy zaczynają cię rozumieć, odzwierciedlać, czuć. Może to być szczere, a może to być sprytnie zamaskowana prośba o dostęp. Sprawdź. Dzielisz się, ponieważ chcesz się podzielić, czy dlatego, że chcesz, aby cię zrozumiano? Sierpień wymaga od nas nie szczerości, ale strategii. Nie przejrzystości, ale intuicji. Nie chodzi o kontakt, chodzi o selekcję. To sezon filtrowania swoich, obcych, myśli, intencji, a przede wszystkim energii.
W połowie tej drogi proszę was, jeśli czujecie, że tak, jesteście gotowi przejść przez ten sierpień nie tylko jako obserwatorzy, ale jako uczestnicy egzaminu, zróbcie jedną prostą rzecz. Zapiszcie się na kanał, to wasza forma wewnętrznego tak dla tej pracy. A jeśli chcecie, napiszcie w komentarzach tylko dwa słowa: jestem gotowy. Nie chodzi o algorytmy, chodzi o intencje. To jak pieczęć, jak umowa, jak uruchomienie wewnętrznego kodu. I kontynuujmy. Sierpień będzie drażnił, zacznie szeptać, więc pokaż, jak się zmieniłeś, opowiedz, co zrozumiałeś, powiedz, jak silny się stałeś i poczujesz, tak, może warto. Może nadszedł czas, aby powiedzieć, pokazać, udowodnić, ale nie. Sierpień to nie czas na deklarację, to czas na wzmocnienie fundamentów. Zauważyłeś, że czasami wystarczy tylko głośno wypowiedzieć marzenie, a ono jakby się oddala? Albo wystarczy powiedzieć, że się wyleczyłeś, a stare powraca? To nie magia, to energia. Dopóki przechowujesz wiedzę w sobie, ona żyje, rośnie, gromadzi się, jak wino w ciemnej piwnicy. Ale wystarczy ją ujawnić, a ona wywietrzeje, zwłaszcza w sierpniu. To miesiąc, w którym zbyt wczesne wyjawienie zamienia się w słabość. Kiedy przedwczesne przyznanie się jest zaproszeniem do ataku. Ponieważ pole jest teraz aktywne, bardzo aktywne i słucha. Tak, zobaczysz, jak inni wokół zaczną świecić. Krzyczeć o swoich osiągnięciach, mówić, że przełamali się, rozwinęli się, wyrosli. Nie zazdrość, nie porównuj, ponieważ nie budujesz witryny sklepowej, budujesz świątynię, a świątyni nie buduje się na oczach wszystkich. Buduje się ją w ciszy, pod zasłoną i dopiero potem otwiera. Sierpień uczy nas milczenia z godnością. Uczy być głębokim, ale nie wyjaśniać tego. Świecić, ale nie oślepiać. Dzielić się, ale tylko z tymi, którzy są naprawdę godni. Bo prawdziwe światło to nie to, które jest w witrynie, ale to, które jest w sercu. I nie wszyscy je widzą. I jeszcze jedno. Jeśli czujesz, że musisz się z kimś pożegnać, ale nie możesz znaleźć słów, nie mów. Milczenie to też forma zerwania, a czasem najczystsza. Jeśli w tobie narasta nie, ale nie możesz tego wypowiedzieć, nie wypowiadaj tego. Po prostu żyj jak nie. To jest silniejsze niż jakikolwiek monolog. Przyjaciele, sierpień nie polega na tym, żeby wszystkim wszystko wyjaśniać. Polega na tym, żeby nikomu się nie tłumaczyć. Nie musisz nikomu tłumaczyć, dlaczego stałeś się bardziej milczący, dlaczego odszedłeś z jakiejś grupy, dlaczego nie odpowiadasz już tak szybko, dlaczego jesteś dziwny, dlaczego zmieniło się twoje spojrzenie, dlaczego emanujesz czymś innym.
Nie stałeś się innym człowiekiem, stałeś się sobą. Po prostu teraz nie jesteś dostępny dla wszystkich. A to oznacza, że jesteś bardziej spójny niż kiedykolwiek. I tutaj ważne jest to, że nawet jeśli czujesz, że odchodzisz, to nie jest to izolacja. To rytuał, to oczyszczenie. Przygotowujesz swoją przestrzeń na coś większego. I nie ma w niej miejsca na przypadkowych ludzi, przypadkowe słowa, przypadkowe wycieki, ponieważ wrzesień to nie tylko kontynuacja sierpnia, to odkrycie. To, co zachowasz w sierpniu, stanie się twoją siłą we wrześniu. Ci, którzy milczeli, zabłysną. Ci, którzy krzyczeli, znikną. Ponieważ we wrześniu ważne będzie nie to, co mówiłeś, ale to, co wytrzymałeś. A kiedy wrzesień włączy reflektory, wszystko ułoży się na swoim miejscu. Energia przemówi bez słów. Poczujesz, jak nagle coś przyszło. Nie znikąd, ale z głębi twojej ciszy. Dlatego proszę, nie trać tej chwili. Nie zamieniaj swojego przygotowania na lajki. Nie oddawaj tego, co zbudowałeś bólem za powierzchowne rozumiem. Dotarłeś do tego punktu nie po to, aby ponownie stracić siebie. Przeszedłeś przez sny, cienie, kryzysy, milczenie. Nauczyłeś się podnosić bez oklasków. Przetrwałeś. Wyleczyłeś się. Stałeś się silny nie dlatego, że ci to powiedziano, ale dlatego, że to wiesz. A wiesz, co jest najciekawsze? Teraz to widać, nawet jeśli milczysz, zwłaszcza jeśli milczysz. I na koniec pamiętaj, nie jesteś w tyle, jeśli jesteś cichy, nie pozostajesz w tyle, jeśli milczysz. Nie zniknąłeś, jeśli przestałeś wyjaśniać. Po prostu jesteś w połowie tej drogi, proszę was. Jeśli czujecie, że tak, jesteście gotowi przejść przez ten sierpień nie tylko jako obserwatorzy, ale jako uczestnicy egzaminu, zróbcie jedną prostą rzecz. Zapiszcie się na kanał, to wasza forma wewnętrznego tak dla tej pracy. A jeśli chcecie, napiszcie w komentarzach tylko dwa słowa: jestem gotowy. Sierpień to nie tylko miesiąc w kalendarzu. To wewnętrzna próba dojrzałości, wytrzymałości i głębi. Nie wymaga od ciebie głośnych oświadczeń ani publicznych decyzji. Obserwuję w milczeniu, jak zarządzasz swoją ciszą. A jeśli czujesz, że coś się zmieniło, bądź pewien, że tak właśnie jest. To czas, kiedy siła nie tkwi w słowach, ale w umiejętności zatrzymania ich w sobie. Nie każda rozmowa musi się odbyć. Nie każde pytanie zasługuje na odpowiedź. Nie każda energia zasługuje na dostęp. Im bardziej chronisz swoje światło, tym jaśniejsze staje się ono w środku. Nie dla innych, dla ciebie samego. Wkrótce nadejdzie moment, w którym wszystko, co postanowiłeś zachować, stanie się podstawą nowego etapu.
Nie milczałeś na próżno, budowałeś, a budowanie w ciszy jest najsilniejsze. Wszystko, co naprawdę ważne, zakorzenia się nie w zgiełku, ale w spokoju. Więc jeśli coś wzywa cię do działania, słuchaj. Ale jeśli coś popycha cię do wyjaśnień, zatrzymaj się. Już wiesz, kim jesteś. I ta wiedza wystarczy, aby przejść przez sierpień z jasnością, godnością i wewnętrzną siłą. Do zobaczenia we wrześniu. I niech do tego czasu twoja energia powie za ciebie wszystko, co powstrzymywałeś. Z miłością, do zobaczenia.